Cześć, witam Was w swoim dziesiątym odcinku z mister Planet. W tym odcinku pokażę Wam nowe konto, które dostałam od jakiejś dziewczyny. E, to konto ma osiemnasty level, ale zaraz Wam je pokażę. <clears throat> Będę tak mówiła, bo jestem chora, niestety. I ten odcinek będzie tylko z mister Planet, nie będę dzisiaj grała z Slither kropka i o, więc na razie zaczynam się logować na to konto. No niestety, jak widać, yy, wpisałam moje hasło i chyba już się odzyskała, ale miałam je naprawdę długo to konto. Jeszcze raz spróbuję, ale chyba nie. Jak nie wyjdzie mi teraz, nie. Dobra. To logujemy się na moje drugie konto, czyli już Siostricznusia. Chciałabym coś przesłać z tego konta, ale jak widzicie, nie da się. Mm. Tak. Dobrze, zrobię na chwilę pauzę. Dobra, już jestem, jak widzę, jest nowy motyw, a ja nadal ubrana. Ale... No dobra. Pokażę wam to konto. Chociaż najpierw muszę, wiecie, zmienić status. O Jezu. No. Okej. Czy jak wam bym to chciała pokazać? Już wam pokazuję. Oby mnie nie zablokowała. O. To jest to konto. Miał osiemnasty level, była Jury. I właśnie, jak widzicie, moment, moment, moment. Ona ma takie same buty jak ja. A to jest bardzo dziwne. Nie, moment. Jak widzicie, poprzesłałam sobie kilka ciuchów. Ale ona chyba ma takie same buty co ja. O, te. No to już nie widać, ale okej. Okay. Co napisała do nas chmurka trzy cztery pięć. Ym, cześć! Znaczy, no napiszemy po... I pozdrawiam chmurka trzy cztery pięć. Dobra, inaczej sobie zaplanowałam ten odcinek, ale jak widać, niestety nic nam z tego nie wyszło.
No dobra, skoro i tak już nie mam, nie wiem, co mam robić w tym odcinku, ale już wpadłam na pomysł. Najpierw chcę zobaczyć nowy motyw. Jestem nadal ogarnięta kredki. Hmm, bardzo ciekawe włosy. Ale to, o Jezu, moment. Fajne. Ale, ale, ale nie wiem, czy to będzie to, co ja szukam. Uuu. Nie ma włosów. O mój Boże. Co to jest? No dobra, jak wezmę na czarne, to jakoś jeszcze to wygląda. Chociaż wiem, że to nie jest zbyt piękne. Ta stylizacja i w ogóle. Ale postaram się coś tutaj utworzyć. Na pewno nie będę chciała znowu sukienki. Bo jak na razie sukienek mam już dość. Zaczęły mnie już wkurzać to na maksa. Ym, może... O nie, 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 nie. Chyba wezmę sobie tamte spodnie. Są ładne. Tylko kurczę, nie wiem, czy to, czy może to. A i może to. Ale ja wtedy musiała zmienić kolor, to na czarny. Nie wiem. Chyba raczej... No dobra, niech to będzie. Dodam to do listy życzeń. No i animacje. Animacje przede wszystkim. Hmm. Ciekawe, co ja wyczaruję. Nie, tylko czaruję. Ej. To jest fajne. To też. I to. Hmm. A nie wiem, czy sobie tego nie kupić. Czaruję, czaruję. No dobra. Odważyłam się i kupiłam. Skoro już mamy, wiecie, animkę. Tylko gdzie to jest? Pytanie. Się kręcę. No nie. O, dobra.
Zapiszę. No i postaram się w miarę tak ubrać. Czekajcie, ona chyba coś teraz napisała. Nie. Nie chcę już tak się ubrać, wiecie. Bardziej coś, coś czarnego. Czyli czarny włos przede wszystkim. Ale jeszcze dokładnie nie wiem jakie. A moment! Przecież chyba miałam dopiero... Czekajcie. Przesyłam z ostatnio właśnie z tego konta takie... O, to są dobra. Okej. Myślałam, że nie odebrałam tego, tych prezentów, ale okej. Czekajcie moment, tylko coś muszę zrobić. Dobra, jestem, jak widzicie, ubrałam się w miarę cała na czarno, ale nie wiem, czy to wejdzie. Yy, no dobra. Odbiorę yy, teraz Fame i może zrobię sobie V I P a. O mój Boże. Przepraszam na chwilkę. Dobra, jestem. Znaczy, nie ja sobie zrobię V I P a, tylko yy, moja koleżanka. Dobra, jak odebrałam Fame, to teraz przepraszam Was, ale odbiorę pocztę. Dobra, już jestem. Ym, może zrobię jeszcze dzisiaj jeszcze jeden odcinek, jak będę miała już zrobionego V I P a. Wtedy nakręcę jakby, no, taki, taką drugą część. No dobra, to ja was, to ja y, kończę ten odcinek i jak będę miała tego V I P a, to nakręcę jeszcze dzisiaj jeszcze jeden odcinek. No to pa!